Był okrutny i bezwzględny na wojnie, sprawiedliwy i surowy w czasie pokoju. Tak scharakteryzował Piotra Dunina historyk Karol Górski. Czy można być zarazem bezlitosnym wodzem na polu bitwy i uczciwym administratorem w czasach pokoju? Historia Piotra Dunina z Prawkowic pokazuje, że tak. Ten średniowieczny rycerz zasłynął jako pogromca zakonu krzyżackiego i architekt polskiego zwycięstwa w wojnie trzynastoletniej. Jego życie to opowieść o awansie od pomniejszego szlachcica do naczelnego dowódcy królewskiej armii, człowieka, który twardą ręką utrzymywał dyscyplinę wśród żołnierzy, a jednocześnie bronił poddanych przed uciskiem. Przyjrzyjmy się losom Piotra Dunina, od dzieciństwa i karierę u boku króla Kazimierza Jagiellończyka, poprzez krwawe kampanie przeciw Krzyżakom, aż po jego surowe rządy w Malborku i ostatnie chwile życia. Zanim zaczniemy, to zapraszam do subskrybowania kanału, pozostawieniu łapki w górę i komentarza. Dziękuję i pozdrawiam. Piotr Dunin herbu Łabędź wywodził się ze starego polskiego rodu rycerskiego. Był synem Krystyna ze Skrzyńska, właściciela wsi Prawkowice i Śmiłów oraz bratankiem Dominika ze Skrzynna, podkanclerzego koronnego z otoczenia króla Władysława Jagiełły. To właśnie od tego wpływowego krewnego duchownego rodzina przyjęła przydomek Dunin. Wcześniej używano też formy Donin. Po ojcu Piotr odziedziczył rodzinne majątki, między innymi Prawkowice i Śmiłów, a także otrzymał w posiadanie Morawiany. Nie zachowały się źródła jasno opisujące jego dzieciństwo i edukację. Nie wiadomo, gdzie spędził młodość. Historycy przypuszczają jednak, że musiał pobierać nauki poza granicami kraju lub brać udział w wojnach zagranicznych. Tłumaczyłoby to fakt, że gdy wkroczył na arenę dziejową, dysponował niezwykle nowoczesną wiedzą wojskową jak na swoje czasy. W przyszłości dał się poznać jako wybitny strateg, biegły w taktyce walki pieszej i użyciu taboru bojowego, ruchomego obozu warownego. Być może tajniki sztuki wojennej poznawał na obcych dworach lub u boku doświadczonych kondotierów, zanim jeszcze objawił talent w służbie Królestwa Polskiego. Mimo szlacheckiego urodzenia, Piotr Dunin nie należał początkowo do elity możnowładczej. Do służby wojskowej wszedł stosunkowo późno. Pierwsze wzmianki o jego działalności pochodzą z tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku, gdy około czterdziestoletni Dunin, jako dworzanin królewski, wziął udział w zbrojnej wyprawie na Łasin na Pomorzu. Były to czasy panowania Kazimierza czwartego Jagiellończyka i trwającej już wojny Polski z zakonem krzyżackim. Talent Dunina szybko został dostrzeżony. W ciągu kilku lat awansował zarówno w wojsku, jak i administracji królewskiej.
W tysiąc czterysta pięćdziesiątym szóstym roku objął urząd wojskiego sieradzkiego, a wkrótce potem został oficjalnie dworzaninem samego króla Kazimierza Jagiellończyka. Król potrzebował lojalnych i zdolnych ludzi spoza hermetycznego kręgu wielkich rodów, wyniesionych z rzesz szlacheckich, jak pisał Górski. Dunin idealnie pasował do tego wzorca nowego człowieka na królewskim dworze. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym dziewiątym roku mianowano go burgrabią krakowskim, a następnie marszałkiem nadwornym. Ten ostatni tytuł oznaczał dowództwo nad chorągwiami dworskimi, elitarnymi oddziałami przybocznymi monarchy. Dunin towarzyszył królowi w jego wyprawach, między innymi brał udział w kampanii Kazimierza Jagiellończyka do Prus. Właśnie podczas jednej z takich wypraw, około tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku, otrzymał dodatkowo urząd podkomorzego sandomierskiego. Piotr Dunin piął się po szczeblach kariery, zyskując opinię sprawnego organizatora i wiernego stronnika króla. Przełomem w życiu Dunina stała się wojna trzynastoletnia z zakonem krzyżackim. Konflikt ten początkowo nie układał się pomyślnie dla Polski. Szlacheckie pospolite ruszenie zawodziło, a krzyżacy odnosili sukcesy w Prusach. Kryzys sił polskich zmusił w końcu króla Kazimierza do przeprowadzenia głębokiej reorganizacji armii. Jesienią tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku zrezygnowano w dużej mierze z nieskutecznego pospolitego ruszenia na rzecz wojsk najemnych opłacanych z nowych podatków. Na czele tak utworzonej stałej armii król postanowił postawić doświadczonego dowódcę spoza grona możnowładców. Wybór padł na Piotra Dunina. Historyk Marian Biskup obrazowo pisze, że na czele tej nowej armii stanął wreszcie dowódca z prawdziwego zdarzenia, marszałek nadworny Piotr Dunin z Prawkowic, rodem z sieradzkich Prawkowic, znający najnowsze zasady sztuki wojennej, łącznie z taktyką walki piechoty i stosowania taboru. Dunin otrzymał od króla tytuł najwyższego dowódcy wojsk królewskich, Campiductor Supremus, i pełną swobodę działania. Był to moment, w którym szczęście zaczęło przechylać się na stronę polską. Idealnie dobrany dowódca, nazwany po latach biczem na Krzyżaków, pojawił się we właściwym miejscu i czasie. Pierwsze sukcesy Dunina przyszły w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim. Na początku tego roku sytuacja Polski była trudna. Nieprzyjaciel zdobywał kolejne zamki, na przykład Brodnicę na ziemi chełmińskiej, a Warmia niemal cała znalazła się pod okupacją krzyżacką. Dunin potrzebował czasu, by otrzaskać wojsko w boju. Kilka początkowych starć było dla Polaków niepomyślnych. Impas przełamano latem tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego, gdy na zjeździe w Korczynie uchwalono nowe podatki na opłacenie zaciężnych. Wzmocniony posiłkami Dunin mógł przejść do ofensywy.
Latem tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku hetman Dunin przeszedł do kontrataku na Pomorzu Gdańskim. W sierpniu, we współpracy z flotyllą Gdańska i Elbląga, dokonał śmiałego desantu na wybrzeże Sambii, nadbałtyckie terytorium zakonne. Jego oddziały zdobyły niewielką nadmorską warownię Rybaki. Triumf ten jednak omal nie przerodził się w konflikt między sojusznikami. Polscy najemnicy i gdańszczanie pokłócili się o podział łupów zdobytych w Rybakach. Jak zareagował Piotr Dunin? W sposób prosty i drastyczny zarazem kazał spalić całą miejscowość, likwidując przedmiot sporu. Ten bezkompromisowy czyn zszokował wielu. Jak zauważył Paweł Jasienica, nie przysporzyło to Duninowi popularności w Gdańsku, ale mieszkańcy miasta zaczęli go bardziej szanować. Epizod z rybakami ugruntował reputację Dunina jako dowódcy bezwzględnego w egzekwowaniu dyscypliny. Dowódcy, który w imię wyższych celów nie wahał się sięgać po najsurowsze środki. Kampania tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku osiągnęła punkt kulminacyjny we wrześniu, kiedy to Piotr Dunin stoczył decydującą bitwę pod Świecinem, nazywaną też bitwą pod Żarnowcem. siedemnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku na wrzosowiskach nieopodal jeziora Rogoźnica armia polska pod wodzą Dunina starła się z głównymi siłami zakonu krzyżackiego dowodzonymi przez znanego najemnika Bernarda Szumborskiego i komtura Frycza Rawenecka. Krzyżacy dysponowali niemal trzema tysiącami żołnierzy wobec około dwóch tysięcy po stronie polskiej. Dunin nie planował wcześniej bitwy otwartej, wolał taktykę oblężeń i drobnych akcji zaczepnych, lecz został zmuszony do walki, gdy znacznie silniejszy liczebnie przeciwnik zaszedł mu drogę. Bitwa pod Świecinem pokazała w pełni geniusz taktyczny Dunina. Polski wódz przewidział manewry wroga i odpowiednio ustawił swoje wojsko. Zastosował fortel. Ukrył część piechoty za taborami i kawalerią, pozwalając krzyżackiej jeździe uderzyć na pozornie odsłonięty obóz Polski. Gdy zakonni rycerze szarżowali, polscy piechurzy znienacka zasypali ich bocznym ostrzałem z kusz, siejąc popłoch w szeregach wroga. W tym momencie Dunin rzucił do ataku resztę swoich sił. Doszło do zażartej walki wręcz wokół taboru. Średniowieczny kronikarz Jan Długosz tak opisał finał starcia pod Świecinem.
Z największą odwagą, poderwawszy konie, Polacy wdzierają się na ostrza oszczepów. A kiedy wiele koni zraniło się tak, że padły po połamaniu oszczepów, zdobywają obóz i wozy wrogów oraz wielu spośród wrogów zabijają. Niektórych, co zawierzyli falom jeziora, prócz kilku biegłych w pływaniu topią, pozostałych chwytają i w końcu odnoszą zwycięstwo.
Bitwa była niezwykle krwawa. Poległo około tysiąca krzyżaków i dwustu polskich żołnierzy, blisko jedna czwarta uczestników starcia. W walce zginął też dowódca krzyżacki Rawenek, zaś Piotr Dunin został ciężko ranny w rękę i lekko draśnięty w udo, walcząc w pierwszym szeregu. Mimo ran Dunin odniósł pełne zwycięstwo. Świecino okazało się punktem zwrotnym wojny. Od tej chwili inicjatywa strategiczna przeszła na stronę polską i pozostała przy niej już do końca konfliktu. Po triumfie pod Świecinem hetman Dunin zachował jednak ostrożność. Nie rzucił się w szaleńczy pościg ani na oblężenie głównych twierdz wroga, ryzykując odwrócenie losów wojny. Zamiast tego metodycznie oczyszczał Pomorze i Warmię z pomniejszych załóg krzyżackich, pustosząc ich terytoria i izolując większe garnizony. Zimą tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego jego oddziały przezimowały w okolicach Pruszcza, szykując się do kolejnych operacji. Kolejnym celem Dunina stał się Gniew nad Wisłą, strategiczny zamek kontrolujący żeglugę rzeczną i połączenie zakonu z resztą ziem Pomorza. Latem tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku polskie wojska pod wodzą Dunina rozpoczęły oblężenie Gniewu. Twierdza była potężnie ufortyfikowana i trudna do zdobycia szturmem, więc król Kazimierz polecił ją ścisnąć oblężeniem, a zdobyć głodem i niedostatkiem. Dunin cierpliwie otoczył zamek i miasto linią umocnień polowych, odcinając załogę od zaopatrzenia. Równocześnie Gdańsk wysłał na Wisłę swoje łodzie, które zablokowały transport zaopatrzenia od strony rzek. Wielki mistrz zakonu, zdesperowany, zgromadził wszystkie dostępne siły, by ratować Gniew. We wrześniu tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku krzyżacy podjęli próbę jednoczesnej odsieczy z lądu i od strony wody. Na pomoc Gniewowi ruszyła około dwutysięczna armia lądowa, a z Królewca wypłynęła flotylla czterdziestu czterech okrętów wiozących tysiąc pięćset żołnierzy. Na jednym z okrętów płynął osobiście wielki mistrz. Piotr Dunin nie dał się zaskoczyć. Na Zalewie Wiślanym doszło piętnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku do jednej z największych średniowiecznych bitew morskich w historii Polski. Pomimo przewagi liczebnej wrogów, polsko-gdańska flota zaskoczyła Krzyżaków i rozbiła ich w pył. Krzyżackie okręty zostały ostrzelane z bombard i kusz. Część stanęła w płomieniach, a następnie polscy kaprowie przypuścili abordaż.
Flota zakonu praktycznie przestała istnieć. Według Długosza utonęło lub zginęło aż tysiąc marynarzy i żołnierzy krzyżackich, a dalszych sześciuset wzięto do niewoli. Wielki mistrz uciekł z pola walki, pozostawiając resztki floty własnemu losowi. Wieść o tej klęsce morskiej załamała próbę odsieczy lądowej. Krzyżackie wojska maszerujące do Gniewu zawróciły, słysząc o pogromie na zalewie. Załoga Gniewu wytrwała jeszcze kilka miesięcy, ale była już bez szans. Głód i brak pomocy złamały obrońców. pierwszego stycznia tysiąc czterysta sześćdziesiątego czwartego roku zamek i miasto Gniew poddały się Piotrowi Duninowi na honorowych warunkach. Zdobycie tej twierdzy miało wielkie znaczenie. Odcięło Krzyżakom drogę łączności między Prusami a inflanckimi posiłkami, a dla Królestwa Polskiego otworzyło szlak wodny Wisły z Prus do Gdańska. W kolejnych latach Dunin kontynuował natarcie, stopniowo odbijając z rąk zakonu pozostałe punkty oporu w Prusach. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku wojska polskie wspierane przez miasta pruskie wkroczyły do ostatnich krzyżackich twierdz. Jeszcze we wrześniu tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku poddały się Chojnice, miasto, gdzie na początku wojny w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym roku Polacy ponieśli dotkliwą klęskę, teraz triumfalnie wróciło pod władzę króla. Kulminacją działań dyplomatycznych i wojskowych było zawarcie drugiego pokoju toruńskiego. dziewiętnastego października tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku w Toruniu podpisano traktat kończący wojnę trzynastoletnią. Piotr Dunin, jako jeden z najwybitniejszych dowódców tej wojny, był obecny przy tej uroczystej chwili, figuruje wśród gwarantów traktatu toruńskiego. Na mocy pokoju zakon krzyżacki uznał zwierzchnictwo Polski nad Pomorzem Gdańskim, ziemią chełmińską i Prusami Królewskimi, a Malbork i okoliczne ziemie stały się integralną częścią korony. Piotr Dunin mógł świętować zwycięstwo, to w dużej mierze dzięki jego talentowi i determinacji Polska postawiła kropkę nad i w wojnie z zakonem. Po wojnie trzynastoletniej Piotr Dunin pozostał bliskim i zaufanym współpracownikiem króla Kazimierza Jagiellończyka. Nie wszedł co prawda do grona najwyższych magnatów, ale piastował szereg ważnych urzędów i nadal dowodził w imieniu króla. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym pierwszym roku Kazimierz czwarty powierzył Duninowi dowództwo dużej wyprawy zbrojnej, około dwunastu tysięcy żołnierzy, mającej osadzić królewicza Kazimierza, syna Kazimierza Jagiellończyka, na tronie Węgier. Dunin poprowadził królewicza i armię przez Karpaty. Dotarli aż pod Nitrę na południu, jednak wyprawa zakończyła się niepowodzeniem i wycofała wskutek problemów zaopatrzeniowych oraz oporu przeciwników. Mimo tej porażki Dunin zachował królewskie zaufanie.
Kilka lat później znów przyszło mu stanąć przeciw dawnym wrogom. W latach tysiąc czterysta siedemdziesiąt siedem do tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć wybuchł konflikt znany jako wojna Popia, spór króla z krzyżackim protegowanym biskupem warmińskim Mikołajem Tungenem, który zbuntował się przeciw królowi. Piotr Dunin raz jeszcze ruszył na północ. Mimo podeszłego wieku dowodził wojskami polskimi, wspierany przez swojego syna Jana, zwanego Białym. Ojciec i syn wspólnie walczyli z oddziałami zbuntowanego biskupa, wspomaganymi przez zakon krzyżacki. Dunin odniósł w tej krótkiej wojnie sukces. Wojska królewskie zdławiły opór na Warmii, a krnąbrny biskup został zmuszony do uległości. Była to ostatnia kampania w długiej karierze Piotra Dunina. W międzyczasie zasłużony wódz skupiał się też na gospodarowaniu i administracji. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym szóstym roku zakupił miasto Ujazd wraz z zamkiem oraz okoliczne wsie, powiększając swój majątek. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym roku król mianował go starostą malborskim, zarządcą potężnego zamku i dóbr Malborka, dawnej stolicy zakonu. Decyzja ta nie spodobała się lokalnej szlachcie pruskiej, która wolałaby lokalnego starostę, jednak król potrzebował sprawdzonego człowieka na tak newralgicznym stanowisku. Dunin pełnił tę funkcję do końca życia, rządząc twardo, lecz sprawiedliwie. Dotrzymał w pełni opinii sprawiedliwego i surowego w czasie pokoju. Pilnie strzegł praw monarchy i nie uciskał poddanych, dbając o porządek i ściągalność powinności, ale też o ochronę najniższych warstw. Kronikarze odnotowali, że w Malborku bronił tamtejszych chłopów przed nadmiernym uciskiem ze strony szlachty i urzędników. Właśnie takie postępowanie zjednało mu szacunek, nawet jeśli nie sympatię, lokalnej ludności. Za wieloletnie zasługi Piotr Dunin otrzymał również wysokie godności ziemskie. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym roku został kasztelanem sieradzkim, a w tysiąc czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku powołano go na urząd wojewody brzesko-kujawskiego. Były to raczej honorowe stanowiska nadawane u schyłku życia, pieczętujące jego status jako jednego z najbardziej zasłużonych rycerzy swojego pokolenia. W latach osiemdziesiątych piętnastego wieku Piotr Dunin zbliżał się już do siedemdziesiątki, wieku sędziwego, zwłaszcza dla człowieka, który większą część życia spędził w obozach wojennych.
W roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym trzecim poważnie zachorował. Mimo silnego charakteru i wcześniejszych powrotów do zdrowia, tym razem organizm nie zdołał pokonać choroby. Zmarł dwudziestego siódmego czerwca tysiąc czterysta osiemdziesiątego czwartego roku, najprawdopodobniej na swojej malborskiej placówce. Odszedł człowiek, który niemal trzy dekady służył koronie z mieczem i buławą hetmańską w dłoni, prawdziwy młot na krzyżaków. Pozostawił po sobie trwałą pamięć. W kronikach jawi się jako wybitny dowódca i wizjoner taktyczny, który wprowadził polskie rycerstwo w nową epokę sztuki wojennej, opierając siłę armii na piechocie zaciężnej i taborach. Jan Długosz i późniejsi dziejopisarze stawiali go obok najwybitniejszych hetmanów tamtych czasów. Jego legendarny rygor i dyscyplina przeszły do opowieści, od spalonych rybaków po relacje o żelaznych porządkach w Malborku. A jednocześnie zapamiętano go jako gospodarza troszczącego się o sprawiedliwość. Karol Górski podsumował tę paradoksalną naturę Dunina słowami, które stały się mottem jego życiorysu.
Okrutny i bezwzględny na wojnie, sprawiedliwy i surowy w czasie pokoju.
Doczekał się również licznego potomstwa duchowego. Ród Duninów rozgałęził się na wiele linii, a pamięć o pradziadzie z Prawkowic pielęgnowano w genealogiach szlacheckich. Jeszcze Bartosz Paprocki w szesnastym wieku wymieniał Dunina wśród znamienitych przedstawicieli rodu Łabędziów, choć mylnie wywodził go od legendarnego duńskiego przodka. Dla potomnych jednak ważniejsze od heraldycznych legend były czyny Piotra Dunina. Jego imię noszą dziś ulice w kilku polskich miastach, a w miejscach związanych z jego zwycięstwami stoją pamiątki. W Chojnicach można podziwiać jego pomnik, a w Gniewie tablicę upamiętniającą zdobycie zamku. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w szczecińskiej stoczni imienia Warskiego zbudowano statek handlowy ochrzczony Piotr Dunin, który przez dwadzieścia pięć lat pływał pod banderą polskich linii oceanicznych. To symboliczne, że właśnie okrętowi nadano imię człowieka, który niegdyś wykorzystał flotę gdańską, by pokonać Krzyżaków na Zalewie Wiślanym. Piotr Dunin z Prawkowic zapisał się w dziejach jako człowiek kontrastów. Rycerz bezlitosny dla wrogów i krnąbrnych żołnierzy, a jednocześnie sprawiedliwy opiekun powierzonych mu ziem i ludzi. Jego życie dowodzi, że w burzliwym piętnastym wieku można było pozostać wiernym sługą króla i skutecznym wodzem, nie tracąc przy tym zdrowego rozsądku ani poczucia odpowiedzialności. W dziejach Polski pozostał bohaterem wojny trzynastoletniej, tym, który postawił kropkę nad i w odwiecznej rywalizacji z zakonem krzyżackim, zapewniając Rzeczpospolitej powrót nad Bałtyk i pokój tak wywalczony, jak i strzeżony silną ręką.